Co jest istotne, autofagia zwykle działa w tle. Niezauważalnie. Nikt nie zwraca na nią uwagi. Jeszcze niedawno w ogóle o niej nie wiedzieliśmy, ale o tym też się dowiecie, ale jest to proces ogromnie ważny w tym, jak nasz organizm odpowiada na stres, czy utrzymuje się w balansie, jak są regulowane funkcje nawet na poziomie komórkowym, czyli na tym najbardziej podstawowym. I to, co Wam wspomniałem również wcześniej, autofagia również pełni ogromną rolę w funkcjonowaniu mitochondriów, ponieważ to ona stymuluje proces, który nazywa się mitofagią. I mitofagia polega na tym, że właśnie uszkodzone mitochondria są usuwane. To właśnie dzięki autofagii się dzieje. Jeżeli one nie są usuwane, to tak jak Wam mówię, coraz więcej toksyn nadbudowuje się w organizmie i wszelkie procesy są zaburzone, jeżeli chodzi o ten poziom mitochondrialny.